Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam do przesłania z kart na tydzień od 7 do 13 sierpnia. Zacznę od znaku barana. Jaki to będzie, drogie barany, dla Was czas? Jeszcze sprawdzę, czy tutaj karty dobrze widać. Ok, widać. Barany, przede wszystkim uważajcie na wszelkiego rodzaju propozycje finansowe. Ja bym powiedziała tak, że pieniędzy Wam nie zabraknie, ale tutaj pokazuje się coś takiego może nielegalnego, coś robionego niezgodnie z prawem, takie super, tak zwane super okazje, które ktoś tam może Wam przedstawić. Czyli generalnie nie dajcie się w tym tygodniu, drogie barany, oszukać. Tutaj jakby pomijając te kwestie finansowe, żebyście nie inwestowały w jakieś tam super nie wiadomo co, to jest dobry czas na podejmowanie nowych wyzwań. Takie pójście w ciemno, pójście na żywioł, ale <clears throat> pójście na żywioł niekoniecznie w kwestiach finansowych. Czyli na przykład możecie złożyć komuś jakąś propozycję biznesową, możecie, dobry czas też na poznawanie kogoś, na wchodzenie w nowe relacje, ale też bez takiego robienia sobie nadziei na zasadzie, nie to, żebym chciała Wam podcinać skrzydła, ale na takiej bardziej luźnej, spontanicznej, tutaj spontanicznym podejściu do sprawy. Czy też jeżeli chciałyście się, drogie barany, w poprzednich tygodniach, może miesiącach, może latach jakoś realizować, ale ciągle Wam zabrakło czasu, to ten tydzień też będzie bardzo dobry na tego typu działania. Także w sprawach finansowych bądźcie ostrożne, żeby nie stracić. To też dotyczy zakupu drogich rzeczy, czy typu samochód, typu, nie wiem, też zmiana pracy. Bądźcie generalnie ostrożne. Idę do byka. Byk i tydzień od 7 do 13 sierpnia.
Co tam? Drogie byki, możecie poczuć takie przyspieszenie, że nie tyle jakiś czyjś oddech na karku, że ktoś Was tam będzie popędzał, może oczekiwał jakichś wyników od Was, ale generalnie powiedziałabym, ten tydzień zleci Wam jak z bicza strzelił. Może przez to, że będziecie bardzo zajęte. Tutaj karta mówi o wielu spraw na głowie, czyli nie tylko codzienne obowiązki, praca, którą wykonujecie, ale też kwestie miłosne mogą Wam jakoś tutaj zaburzać tą rutynę, powiedziałabym, codziennego działania. Także, drogie byki, tutaj nie rozpraszajcie za bardzo swoich myśli. Może warto skupić się po prostu, o ile to będzie możliwe, a będzie dosyć trudno skupić się na czymś, co jest w tym momencie dla Was najważniejsze, bo tu karta pokazuje dosłownie lawinę, że Was gdzieś tam z każdej strony ktoś będzie bombardował, czy to w pracy, czy właśnie w jakieś tutaj oczekiwania miłosne, może jakieś, jeżeli ktoś szuka jakiegoś partnera, partnerki, to tu pokazuje się bardzo duży odzew na Waszą osobę, że tak się wyrażę. Duże, bardzo duże zainteresowanie i to też może Wam pochłaniać mnóstwo czasu. Poza tym możecie myśleć też o jakimś wyjeździe. I dalej idę do bliźniąt. Bliźnięta i tydzień 7-13 sierpnia. Bliźnięta i tydzień 7 do 13 sierpnia. No, drogie bliźnięta, w tym tygodniu możecie być dosyć takie wybredne. Może Wam coś tam nie pasować. No nie znam bliźniąt, które są jakieś takie, takimi malkontentami, tak jak na przykład zdarza się to u wag. <clears throat> Ale tutaj w tym tygodniu wyjątkowo. Nie tyle, że będziecie niezadowolone, tylko takie bardziej myślenia, czy tego naprawdę potrzebuję, czy to jest mi potrzebne i to dotyczy zarówno kwestii finansowych, jak i kwestii uczuciowych, czyli też możecie rozważać jakąś znajomość z osobą, która jest Wami zainteresowana. Możecie się zastanowić, czy naprawdę chcecie z tą osobą coś więcej realizować, a może też w ogóle, czy chcecie się dalej z nią spotykać. Karty pokazują dobry czas dla podróży, dla przemieszczania się. Na to znajdziecie siłę i energię. Widać, że to, drogie bliźnięta, lubicie, sprawia Wam to przyjemność. Także powiedziałabym, że tydzień będzie bardzo pomyślny, jeżeli planujecie, czy też nie, jakieś tutaj wyjazdy.
I dalej idę do raka. Coś mi się tu karty. O, dalej idę do raka. Rak i tydzień 7, 13 sierpnia. Karty pokazują zwycięstwo. Zwyciężycie, drogie raki. Czyli na przykład jeżeli o coś się staracie, to wszystkie argumenty będą po waszej stronie. Też widać tutaj może pomoc taką nieoczekiwaną ze strony innych osób. Karta nawet radzi pójść w ciemno, pójść na żywioł, nawet jeżeli może nie jesteście czegoś do końca pewne, na przykład swoich jakichś tutaj umiejętności, zdolności, może jakichś negocjacyjnych, to karta maga daje Wam zielone światło. Mówi: raku, rób, idź. Tutaj wszystko Ci sprzyja, wszystko jest po Twojej stronie. Dobry też tydzień na podpisywanie wszelkich umów, czy to kupna, sprzedaży, czy też na przykład umów o pracę, no generalnie wszelkiego rodzaju umów. Karty też pokazują, uważajcie na zdrowie, zwłaszcza w kwestiach, gdzie tam wymagane jest cięcie. Nie mówię tutaj, że chirurg Was położy na stół od razu, ale na przykład może to być wyrwanie zęba, czy też uważajcie na ostre przedmioty, żeby się czymś poważnie tutaj, drogie raki, nie skaleczyć. I dalej idę do lwa. Lew i tydzień 7, 13 sierpnia. No, drogie lwy, bardzo dobry tydzień, obfitujący w uczucia, w miłość. Jeżeli na przykład jesteście osobą, która szuka partnera, partnerki, to ja bym powiedziała, że nie tylko jeden kandydat się pojawi, ale więcej tych kandydatów. Jeden gdzieś z drogi, pokazuje z drogi, co ja rozumiem przez to, że gdzieś w oddaleniu od Was będzie gdzieś musiał do Was dojechać, może nawet z zagranicy. A tutaj druga osoba, taka bardziej, powiedziałam, stacjonarna, stabilna, ustabilizowana. Może to być osoba, która już była w jakimś sformalizowanym związku. Będziecie też, drogie lwy, patrzeć bardzo, o czym mówi pierwsza karta, bardzo tak perspektywicznie w przyszłość, z taką nadzieją, ale też z planami, które karta mówi są do zrealizowania. Czyli jeżeli przyjdą Wam jakieś pomysły w tym tygodniu do głowy, to nie oddalajcie ich, nie odsuwajcie od siebie, bo możecie na tym w przyszłości tylko zyskać. Karta też pokazuje zadowolenie, takie zadowolenie może w miejscu, w którym się jest, może zadowolenie z samego siebie. Generalnie taki tydzień, że nie możecie na nic, powiedziałabym, tutaj narzekać, bo zarówno i w kwestiach finansowych będzie Wam się dobrze wiodło, no i w kwestiach uczuciowych, tak jak już wcześniej wspomniałam. <clears throat> I kogo my tu dalej mamy? Dalej mamy pannę. Oj, coś mi się tu karty pomieszały. Tak. Panna. Panna i tydzień siódmy. Jeszcze nie. Ok. Panna i tydzień siódmy, 13 sierpnia. <clears throat> Panna, co tam u Was, drogie panny, słonecznie? Ja bym powiedziała, słonecznie będziecie. <laughs> Nie tyle, że pogoda będzie Wam sprzyjać, chociaż może też tutaj o to chodzi, ale w każdym razie takie pozytywne nastawienie do życia może Was dopaść, tak bym to powiedziała. Dobry czas na remonty, na budowanie domu, na, nie wiem, wynajmowanie mieszkania, na zmianę lokum, <clears throat> na kupno działki, jakiejś nieruchomości. Karty wróżą temu powodzenie, to będzie Wasze miejsce do życia, jeżeli oczywiście takie coś rozważacie. Karty pokazują ciężką pracę w tym tygodniu. No dużo się będzie trzeba było napracować, może też tutaj jakieś nadgodziny, a może po prostu będziecie chodzić z jednej pracy do drugiej, na zasadzie skończycie gdzieś tam pracę, wracacie do domu i na przykład w związku z remontem, o którym mówiłam tutaj, czyli miejscem do życia, w którym jesteście, będziecie coś musiały tutaj może pomalować, naprawić i tak dalej. Czyli tydzień generalnie bardzo taki zajęty. Pokazuje się też snucie takich nierealnych może planów, gdzieś tam Was dopadną takie myśli, myślenie życzeniowe, ja bym to określiła. Czyli <clears throat> sprawy, które gdzieś tam Was może trapiły, to tutaj będziecie trochę myśleć tak, a co by było gdyby. Ja nie mówię, że to jest złe, ale jak to się mówi, człowiek myśli, Pan Bóg kreśli, czyli za dużo takiego myślenia. No tu karta pokazuje kwestie finansowe, no to też nie jest dobre, bo wtedy człowiek się jakoś traci energię, zapętla. Także drogie panny, cieszcie się dobrą pogodą. Ja też mam nadzieję, że takowa w tym tygodniu będzie. Nie przepracowujcie zanadto. No i tutaj upiększajcie swoje miejsce, w którym jesteście, w którym mieszkacie. Będzie to dobry czas ku temu. I dalej idę do wagi. Waga i tydzień siódmy do 13 sierpnia.
Co tu, drogie wagi, karty? Karty pokazują, że przyjdzie Wam o coś powalczyć i to ostro. Może to być walka z konkurencją, ze współpracownikami. Może walka też, jeżeli ktoś szuka pracy, to też jest konkurencja w sumie, tak. Jeżeli <clears throat> o jakieś jedno stanowisko ubiega się jakaś tam określona liczba osób. W każdym razie pokazuje się, że możecie dostać coś za nic. Czyli zwłaszcza takie tutaj no, prezenty mogą być różne, bo może to być dobra informacja dla kogoś może być miłe spotkanie takim prezentem, ale tu akurat karta pokazuje takie coś, że ktoś Wam da materialnie coś, czyli albo <clears throat> prezent na przykład, albo jeżeli, tak jak powiedziałam, osoby, które szukają pracy, to może być też, że ktoś Was komuś poleci w jakiejś pracy i zostaniecie przyjęci. Także miła taka niespodzianka, miłe zaskoczenie Was może czekać. W kwestiach uczuciowych karty, no niestety tutaj pokazują złamane serce, że możecie się na kimś zawieść, ktoś może zawieść Wasze zaufanie, czy też po prostu osoba, <clears throat> której jakiś miałyście obraz w swojej głowie, okaże się no tak faktycznie kimś innym. No ja w każdym razie życzę Wam udanego tygodnia. I dalej mamy Skorpiona. Skorpion i tydzień 7-13 sierpnia. Skorpion i tydzień 7 do 13 sierpnia. <clears throat> Co tu u Was, drogie Skorpiony? Pieniądze, na które musicie zaczekać. Tutaj wskazana jest cierpliwość we wszystkich działaniach, zwłaszcza takich, gdzie będziecie miały do czynienia z jakimiś tutaj osobami decyzyjnymi, powiedziałabym, czyli nie kłóćcie się z szefem, z szefową, <clears throat> czy teściową na przykład, albo sąsiadami. Nie wchodźcie generalnie w jakieś spory, bo to później może się przekształcić. No tu jest akurat karta sądu pokazana, sprawiedliwości w zasadzie, ale ja bym powiedziała, że dobrze na takich trwaniu przy swoim, upieraniu się przy swoim, no niekoniecznie możecie wyjść. Także zachowajcie szeroko rozumiany umiar. Dobry to będzie, <clears throat> przepraszam, tydzień na tutaj jakieś na kwestie finansowe, czyli może jakaś premia Wam gdzieś tam się trafi, czy ktoś Wam po prostu kasą gdzieś tam sypnie dobre informacje, Albo informacje, gdzie, bo tu jest karta oczekiwania, czekania dotycząca właśnie pieniędzy, czyli generalnie już jakby klamka zapadła, jakieś pieniądze Wam się będą należały, ale na nie będziecie musiały trochę zaczekać. No i znowu cierpliwość. Także skorpiony drogie, cierpliwości w tym tygodniu Wam życzę. I dalej idę do Strzelca. Strzelec i tydzień od 7 do 13 sierpnia. <clears throat> Strzelce, nie imprezujcie za dużo, bo jest tutaj możliwość zaproszenia na jakąś imprezę, bo tutaj karty pokazują, że coś Was może rozłożyć na łopatki. No ja nie jestem medykiem, ale uważajcie generalnie na swoje zdrowie. Karty też pokazują miłe spotkanie z dawno niewidzianą osobą, taką osobą, którą lubiłyście, lubicie, osobą bliską sercu. Jeżeli nie będzie to spotkanie takie face to face, osobiste, <clears throat> to może to być oczywiście spotkanie przez jakieś tutaj media społecznościowe, albo ktoś do Was po prostu zadzwoni, z kim kiedyś jakieś bliskie relacje Was łączyły. Karty też radzą nie nadużywać alkoholu w tym tygodniu. No to już tutaj a propos tego zaproszenia na imprezę, ale może być też ogólnie, żebyście po prostu z tym nie przesadzały, drogie strzelce. I dalej idę do koziorożca. Koziorożec i tydzień od 7 do 13 sierpnia. O, dwie karty wypadły, niech i tak będzie. Drogie koziorożce, przede wszystkim co mi się tutaj nie podoba, aż dwie karty, które mówią o takim, że dacie się, <clears throat> może tutaj tak zrobię, będzie lepiej widać, że dacie się oszukać. Także bądźcie bardzo ostrożni, to nie chodzi tylko o to jakichś kieszonkowców, którzy gdzieś tam będą grasować, ale to może być też w kwestiach takich, że ktoś z uśmiechem na ustach Was po prostu wykorzysta i to nie chodzi tylko o kwestie finansowe, materialne, ale mogą to być inne też kwestie ważne dla Was, czyli na przykład jakieś tutaj, <clears throat> nie wiem, osoba, z którą się spotykacie, macie do niej zaufanie, pożyczy od Was pieniądze, których później już nigdy nie zobaczycie. Nie będziecie, no nie liczcie na ich oddanie. No i tutaj też karta pokazuje takie <clears throat> załamanie, bo to bardzo szybko się wyda, wyjdzie, <clears throat> przepraszam, wyjdzie na jaw. Także koziorożce drogie, w tej materii bądźcie ostrożne. To oszustwo też dotyczy na przykład, jeżeli dzisiaj oglądałam taki film, tam było coś właśnie o medycynie estetycznej i tutaj na przykład była osoba, która miała operację plastyczną nieudaną, czyli to też i udała się do innego lekarza, żeby coś tam poprawić tą wcześniej, że tak powiem brzydko, skopaną <clears throat> operację, która miała ją upiększyć, a ją oszpeciła. Także wy, drogie koziorożce, też w takich kwestiach uważajcie, że coś ma Wam się polepszyć, ale musicie za to zainwestować pieniądze, zapłacić, a tak naprawdę się pogorszy i wpadniecie w jeszcze większe koszty. To też dotyczy tak pewnego rodzaju fachowców, że ktoś Wam coś przyjdzie naprawić, a tak naprawdę to jeszcze <clears throat> zepsuje i trzeba będzie kogoś nowego zatrudnić, żeby to naprawić. Także tydzień raczej taki, koziorożce drogie, dajcie sobie na wstrzymanie, nie mówię, że ze wszelkimi działaniami, ale nie bądźcie w gorącej wodzie kąpane. I dalej idę do wodnika. Wodnik i tydzień 7-13 sierpnia. Drogie wodniki, te karty pokazują jakieś no, cięcie. Dosłownie, aż trzy karty o tym mówią, czyli może jakaś operacja Was czeka, a może po prostu wyrwanie zęba, ale to będzie coś takiego dosyć, może być to coś nagłego, <clears throat> nieplanowanego, co Was rozłoży na łopatki. Za tym też będą szły pieniądze, czyli to nie będzie, że tak powiem, za darmo, coś tam trzeba będzie na te właśnie zdrowotne sprawy wydać. Żeby nie było tak tutaj dramatycznie i tragicznie, to karty pokazują, będzie to dobry tydzień na wszelkiego rodzaju nowe przemyślenia, na innego rodzaju spojrzenie na życie, co jest może dla Was ważne, co się dla Was liczy. Może do tej pory, drogie wodniki, no Wy nie jesteście rybami, które ostatnią koszulę oddały drugiej osobie, ale znam wodniki, które są takimi dobrymi duszami, które lubią pomagać. Może Wam się oczy otworzą i komuś za wiele pobłażacie, komuś za wiele pomagacie. Tutaj chcecie pójść zupełnie inną drogą.
Karta głupca, ona nie mówi, że coś jest z góry wygrane albo przegrane. Ona daje potencjał <clears throat> do działania. A jak tym potencjałem pokierujecie, no to już tutaj od Was zależy. Także, drogie wodniki, myślcie, myślcie, a może do czegoś dobrego dojdziecie, do jakiejś dobrej zmiany. No i ostatnie, kochane, drogie rybki, co tam u Was ten tydzień zapowiada od 7 do 13 sierpnia. <clears throat> No, drogie rybki, ciężka praca się pokazuje. Dosłownie rzecz ujmując, czyli <clears throat> nie tyle może, bo to różnie u każdego może wyglądać. Może to być praca nie tyle ciężka, co żmudna, monotonna. Będziecie pracować, nie wiem, długo na przykład, albo bardzo intensywnie. Karty też pokazują, żeby nie płakać nad rozlanym mlekiem, że nigdy nie jest wszystko zero-jedynkowe, czarne i białe. Czyli jeżeli <clears throat> coś będzie nie po waszej myśli w kwestiach na przykład uczuciowych, to karta mówi pocieszająco, chociaż dla niektórych to nie jest żadne pocieszenie, tego kwiatu jest pół światu. Jeżeli nie pójdzie Wam w kwestiach jakichś na przykład związanych z pracą, z finansami, no to tutaj też jest jakby takie, no nie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale generalnie na przykład jeżeli ktoś się ubiegał o pracę, nie dostał tej pracy, to spójrz człowieku na to z innej perspektywy. Może to nie była praca dla ciebie, może dostaniesz lepszą pracę. Także <clears throat> powiedziałabym, że w tym przypadku należałoby widzieć szklankę do połowy pełną, a nie pustą, drogie rybki. Tydzień ogólnie zapowiada się, <clears throat> powiedziałabym, karta mówi o tym, żeby zachować taki nie tyle spokój serca, co takie słońce po prostu w sercu. Też żeby, jeżeli coś tam pójdzie monotonnie tak, że robicie dwa kroki w przód, jeden w tył, żeby się tym nie zrażać. Karta kapłanki duchowości mówi, no wy jesteście uduchowione jak nikt inny w zodiaku, mówi, spójrz w siebie, zrób coś dobrego dla siebie w tym tygodniu, zobacz tą jasną stronę życia. Nie przejmuj się tym, czego zmienić nie możesz. Życie to nie tylko ta dana chwila. Za dzień, za dwa wszystko może się odwrócić, może się zmienić, może się zmienić za minutę. Także drogie rybki, w tym tygodniu pogodnie podchodźcie do wszystkiego, chociaż <clears throat> momentami tutaj, jak w tej karcie pokazane jest, może nie być Wam do śmiechu. Ja życzę wszystkim udanego tygodnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.